LAMU, Letnia Akademia Młodych Umysłów Radia Naukowego.
Wy, młode umysły, zadajecie pytania, a ja szukam na nie odpowiedzi razem z naukowcami, badaczami świata.
LAMU.
Witajcie, witajcie, młode umysły, to wy tu zadajecie pytania. To już drugi odcinek LAMU 2022. W poprzednim proponowałam wam eksperymenty. Jeśli może je robiliście albo planujecie, to wyślijcie proszę zdjęcia z realizacji. Chciałabym was poznać, szczegóły na koniec odcinka. A teraz zaczynamy odcinek o fizyce.
Czy światło jest wiecznie młode, dlatego że jest takie szybkie? Piotrek, lat 7.
Piotrusiu, pytanie jest naprawdę bardzo trudne, więc chciałem cię pochwalić, bo to jest pytanie, które dotyka zarówno spraw fizyki, jak i trochę też filozofii. Odpowiedź na nie jest i tak, i nie.
I to wcale nie jest wykrętka od odpowiedzi dr Sebastian Trojanowski, bo to teraz jego usłyszeliście. Za chwilę wyjaśni to tak i nie bardzo dokładnie. Ja tylko dodam, że dr Trojanowski jest fizykiem, pracuje w Centrum Astronomicznym imienia Mikołaja Kopernika Polskiej Akademii Nauk, a także w Narodowym Centrum Badań Jądrowych. Zatem
Zacznijmy najpierw od tego tak, więc ja mam synka w podobnym wieku do ciebie i on lubi grać na przykład w piłkę. I zauważyłem, często jest tak, że jak czasem musi na chwilę usiąść na ławce i patrzeć, jak koledzy grają, no to ten czas mu się niezmiernie dłuży, no po prostu trwa to niemal wieczność. Później, gdy wchodzi i on sam biega i szybko się rusza, strzela gole i tak dalej, no to to wszystko bywa tak, że to jest niemalże w okamgnieniu i znowu musi na przykład usiąść i znowu mu się ten czas dłuży, prawda? Więc to jest tylko nasze takie wrażenie oczywiście, natomiast w prawdziwej takiej fizyce i ze światłem taka sytuacja rzeczywiście ma miejsce. Gdybyśmy się rozpędzili do ogromnych, ogromnych prędkości, wzięli jakąś rakietę kosmiczną, wylecieli w kosmos i długo latali, to okazuje się, że fizycy mówią, że zachodzi takie zjawisko dylatacji czasu, czyli ten czas dla osoby, która się porusza bardzo, bardzo szybko, on rzeczywiście zaczyna płynąć wolniej. Więc ktoś, kto się porusza bardzo, bardzo szybko, czułby się rzeczywiście, że ten czas płynie tak wolno, że on jest w zasadzie cały czas młody, wróciłby po jakimś czasie na ziemię i okazałoby się, że wszyscy znajomi czekali na niego tak długo, że aż się zdążyli zestarzeć.
Doktor Trojanowski wcale, a wcale nie przesadza ani nie ubarwia. To jest prawdziwy efekt, który nawet był mierzony. Tylko na szczęście nikt z nas nie przyspiesza do takich prędkości, żeby koledzy z jednej klasy zestarzeli się szybciej od niego czy niej. No dobrze, ale jak to jest ze światłem? Bo jak słusznie zauważył Piotrek, ono jest bardzo szybkie. Co więcej,
Ono się porusza, można powiedzieć, najszybciej jak się da i ten czas płynie wtedy dla niego aż tak powoli, że w zasadzie nie płynie w ogóle. Więc to światło, gdy raz powstanie, no to ono się może rzeczywiście czuć wiecznie młode, nie starzeje się i wiecznie jest w tej samej formie.
czyli to by była nasza odpowiedź na tak, ale miało być też nie.
Z drugiej strony sprawa jest taka, że gdy myślimy sobie teraz jeszcze cały czas o kosmosie i o tym, że to światło do nas podróżuje z bardzo dalekich gwiazd, na przykład widzimy je na nocnym niebie czasem, to to są bardzo, bardzo, bardzo dalekie odległości. To światło potrzebuje ogromnie dużo czasu, żeby do nas dolecieć.
Bo, nawiasem mówiąc, światło, chociaż jest niesamowicie szybkie, to jednak ma skończoną prędkość. Nawet promienie z naszej najbliższej gwiazdy, Słońca, potrzebują około 8 minut, żeby dotrzeć do nas na Ziemię. Dlatego kiedy widzicie Słońce stąd, z Ziemi, to tak naprawdę widzicie je takim, jakim ono było 8 minut temu. Wracając do głównego tematu, uruchamiamy wyobraźnię, drogie umysły. Gotowi? Gotowe? Doktor Trojanowski mówi, że o świetle możemy myśleć jako o fali na jeziorze czy morzu.
Taka fala ma te swoje górki i dołki, prawda? I te górki mają jakąś odległość. Są czasem bliżej siebie, są czasem dalej od siebie. Fizycy mówią, że to jest tak zwana długość fali, odległość między takimi górkami. I jeżeli ta długość fali jest mała, czyli te górki są bardzo blisko siebie, to gdy się kąpiemy w takim morzu, no to te fale cały czas nas atakują, czasem jest aż trudno złapać oddech pomiędzy takimi górkami. Z kolei gdy są one daleko od siebie, no to mamy spokojnie czas, fala jest bardziej ospała, mniej też niebezpieczna, trochę jest też mniej zabawy niestety przy tym. I teraz, gdy takie światło do nas podróżuje od bardzo, bardzo dalekiej gwiazdy, jest jak taka fala na takim morzu, dajmy na to, tylko że to jest takie bardzo dziwne morze, które w tym czasie, jak ta fala sobie płynie, to to morze ktoś rozciąga, ono się rozciąga w dosyć taki magiczny sposób. Więc nawet chociaż fala czuje się cały czas taka sama, to te górki jej się cały czas od siebie oddalają. Fizycy mówią, że zmienia się długość fali i w związku z tym to światło, ono też się zmienia. Chociaż się czuje cały czas młode, to ono też ulega pewnym zmianom. W języku fizyki mówimy, że ono niesie coraz mniej energii. W pewnym sensie można powiedzieć, że się starzeje, co nie jest związane już z samym światłem, ale z tym, że porusza się w tym jedynym kosmosie, który istnieje dla nas dostępny.
W kosmosie, który się rozszerza. Dzięki, Piotrku, za to świetne pytanie.
Letnia Akademia Młodych Umysłów. To my tu zadajemy pytania.
Jurek, gdzie jesteśmy?
Tu.
To tu, to Wydział Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego. I na kogo czekamy?
Jaska.
Tak. Co będziemy nagrywać?
Chyba
Nawet na pewno Lamu. Mojego synka mogliście już usłyszeć w zeszłorocznym Lamu, a umieszczam ten mini wywiad, żeby przy okazji nieco się wytłumaczyć z hałasów w tle w czasie odpowiedzi profesora Jacka Szczytko. Te szumy to Jurek jeżdżący po studenckich ławkach karetką i policją. No dobrze, ale teraz najważniejsze. Z jakim pytaniem przyszłam do profesora?
Dzień dobry, nazywam się Jaś, mam 6 lat i chciałbym się zapytać, z czego tworzą się atomy?
i inne cząsteczki.
Jasiu, muszę ci powiedzieć, że twoje pytanie nie dawało spać po nocach naszemu ekspertowi Lamu.
Jasiu, pytanie, które postawiłeś, jest czasami pytaniem, przez które ludzie stają się fizykami, to znaczy idą na Wydział Fizyki. To znaczy pytanie o to, czym jest czas, czym jest materia, z czego to się składa, a dlaczego raczej istnieje coś niż nic. Kiedyś w wielkim wybuchu podobno powstało tyle samo materii i antymaterii, ale nasz wszechświat z jakichś powodów tą odpowiedniość, my w fizyce mówimy symetrię, gdzieś tam na początku tego wielkiego wybuchu złamał i jednak zbudowani jesteśmy jednak bardziej z tej materii niż z czegoś innego. I dlaczego tak powstało, dlaczego tak musiało być, czy musiało tak być, czy w innym wszechświecie byłyby jakieś inne prawa, które by na przykład doprowadziły do tego, że byłoby to niemożliwe, tego nie wiemy. Więc to jest bardzo dobre pytanie i oczywiście jak trochę dorośniesz, zapraszam na Wydział Fizyki, postaramy się na te pytanie odpowiedzieć.
Zapraszamy na Wydział Fizyki Jasia i wszystkie młode umysły chętne. Zagadek do rozwiązania jest wiele. Natomiast to nie jest tak, że nic nie wiemy. Może nie wiemy, skąd się to wszystko wzięło, ale już sporo wiemy na temat tego, jak jest zbudowane. Chociaż zajęło to nam ludziom bardzo dużo czasu.
Już w starożytnej Grecji Demokryt uznał, że nasz świat, jeżeli będziemy go dzielić na coraz mniejsze kawałeczki, no to w końcu muszą istnieć jakieś najmniejsze takie klocuszki, z których się buduje świat, i nazwał te obiekty atomami, bo to miało oznaczać coś niepodzielnego. I przez długi czas ludziom się wydawało, że to jest tylko taka koncepcja filozoficzna trochę niesprawdzalna. Ludzie przez długi czas próbowali sobie odpowiedzieć na pytanie, czy można na przykład zamienić jeden rodzaj substancji w inny, na przykład ołów w złoto, i wymyślili chemię. I wtedy chemicy dostrzegli, Antoine Lavoisier akurat dostrzegł prawo działania mas, czyli dostrzegł taką możliwość, że nasz wszechświat składa się z jakichś takich właśnie rzeczy, które obecnie nazywamy atomami, i ludzie powoli zaczęli odkrywać te atomy, czyli te rzeczy, z których na przykład składa się woda.
Bo gdybyśmy tak szukali coraz mniejszych i mniejszych kropelek wody, to w końcu doszlibyśmy do pojedynczej cząsteczki wody. Ta cząsteczka składa się z trzech atomów, dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu.
No ale okazuje się, że te atomy też się z czegoś składają, tak? To znaczy jak idziemy po dywanie albo zdejmujemy polar, to strzaskają iskry czasami, tak? Czyli widać, że z tych atomów dodatkowo czasami wyskakują jakieś jeszcze inne, mniejsze cząsteczki i te cząsteczki zostały nazwane elektronami. To elektron jest taką najmniejszą cząstką, która nie ma już wewnętrznej struktury, to znaczy ona Już prawdopodobnie dalej się nie da podzielić. Natomiast jądro atomowe ma jeszcze swoją wewnętrzną strukturę.
A przy okazji trzeba wiedzieć, że atomy są bardzo dziwnie zbudowane. Naprawdę bardzo dziwnie. Wyobraźmy sobie atom jako taki balonik. W środku jest niemalże pusty.
W środku takiego balonika, który w zasadzie jest nieważki, jest jądro atomowe, które waży. To jądro atomowe jest 4 rzędy wielkości mniejsze od całego atomu, czyli ono ma wielkość wtedy włosa, czy średnicę włosa wewnątrz takiego balonika. Więc to jest bardzo gęsty i bardzo mały obiekt, który bardzo trudno było badać i dopiero w XX wieku żeśmy tak naprawdę przebadali to z tego, z czego składa się jądro. I się okazuje, że jądro składa się z jeszcze mniejszych kawałków, czyli protonów i neutronów, ale okazało się, że protony i neutrony dalej się składają jak z kwarków, które są związane za pomocą gluonów, a jeszcze, żeby było ciekawiej, to część naszej masy jest wynikiem po prostu energii wiązania atomów, bo część energii wiązania zamienia się w masę. Więc pytanie twoje nie jest wcale prostym pytaniem i w zasadzie do tej pory prosimy podatników o to, żebyśmy mogli budować coraz większe akceleratory, żebyśmy mogli zaglądać coraz głębiej w materię, po to, żeby na samym końcu gdzieś powiedzieć, no dobra, ale no mamy te kwarki i mamy te gluony, ale czy one są już naprawdę elementarne? Czy może jeszcze będzie kolejna możliwość, żeby znaleźć jeszcze mniejszą strukturę? No to wszystko nas jako fizyków bardzo interesuje.
Jasiu, więc może to ty kiedyś odpowiesz na najważniejsze pytania, tak do końca. Chociaż część naukowców, muszę przyznać, uważa, że na wszystkie pytania nigdy nie uda nam się odpowiedzieć, ale to na zupełnie inną rozmowę. Dzięki, Jasiu, za inspirujące pytanie.
Lamu. Letnia Akademia Młodych Umysłów Radia Naukowego.
Przed wami 9-letnia Hania z bardzo niepokojącym zagadnieniem.
Co by się stało, gdybym zjadła atom w chwili jego rozbicia? Czy wybuchłabym razem z nim?
Czy kiedy zjadamy kanapkę z pomidorem, to tam są jakieś rozpadające się atomy? Pozwoliłam sobie, Haniu, rozszerzyć twoje pytanie, zagadując profesora Jean-Pierre'a Lasotę, fizyka i astrofizyka.
Mogą być, tak, mogą być, ale nic by się nie stało. Jeden atom rozbity czy rozpadający się, no po prostu to jest nie do zauważenia. Przez cały czas się jakiś tam atom może rozpadać i na pewno je połykamy czy wdychamy.
Ale choć wydaje się, że na pytanie profesor odpowiedział, to sprawa jak zwykle jest bardziej skomplikowana. Pamiętacie, profesor Jacek Szczytko opowiadał, że w atomie mamy jądro i krążące wokół niego elektrony. I tu ważna uwaga, bo chociaż skrótowo mówimy w zasadzie wszyscy o rozbiciu atomów, To tak naprawdę chodzi o rozbijanie jąder atomowych.
Bo w tym jądrze właśnie jest ta duża energia, ale jak jest jedno jądro, to tam praktycznie można o tym zapomnieć. To, co naprawdę daje tą energię, która na przykład w elektrowni atomowej, mówi się atomowej, powinno się mówić jądrowej, ale nie będziemy zmieniać języka, produkuje prąd, to jest nie to, że jest jeden atom, tylko że jest bardzo dużo atomów.
Dużo atomów, więc dużo jąder atomowych. W jądrze atomowym są, pamiętacie, neutrony i protony. Więc co się takiego dzieje w elektrowni jądrowej? Ot taki neutron będący poza jądrem uderza w inne jądro i wtedy...
Protony przy takim rozbiciu wyskakują z tych rozbitych jąder i stukają w następne jądra i je znowu rozbijają, produkując jeszcze więcej tych neutronów i jest coraz więcej tych neutronów, jest coraz więcej tych rozbitych jąder i w końcu jest ich na tyle, że to produkuje naprawdę dużo, dużo energii. Wtedy to jest reaktor jądrowy, ale tego się już na szczęście nie da połknąć. Nawet smok, no to zależy może od wielkości smoka, ale to musiał być bardzo duży smok, żeby to połknąć i wtedy no to nie byłoby dla niego dobre.
Przy okazji, to nie jest tak, że tylko człowiek zmusza jądra do rozbijania się w elektrowniach.
To jest proces zupełnie, to jest coś zupełnie naturalnego i nawet w Afryce odnaleziono taki reaktor jądrowy naturalny, bo tam były jakieś złoża uranu i przy jakichś ruchach ziemi tego uranu zebrało się na tyle, że się z tego zrobił zupełnie naturalny, bez udziału człowieka. Ludzi tam nie było wtedy, w ogóle chyba jeszcze nie było ludzi, nie, na pewno nie było wtedy jeszcze ludzi. Może były, już nie pamiętam kiedy to było dokładnie, może były dinozaury, ale one się nie zajmowały fizyką jądrową, o ile wiem. I się zrobił taki naturalny reaktor, no, który produkował energię. Potem on wygasł.
A po 2 miliardach lat odkryli go ludzie. Ale zawędrowaliśmy przy tej odpowiedzi. Haniu, bardzo ci dziękuję.
Radio naukowe. Włącz wiedzę.
W Lamu gości teraz 9-letnia Zosia.
Chciałabym zadać pytanie, czym jest elektromagnetyczna siła?
No, powiem Ci, Zosiu, że to nie jest proste pytanie na szybką odpowiedź.
Mówi Dariusz Aksamit, fizyk z Politechniki Warszawskiej.
Ale zabawnie się składa, bo akurat wróciłem z Holandii, z Uniwersytetu w Lejdzie, gdzie pracował naukowiec, dzięki któremu no, mogę chociaż spróbować Ci w skrócie opowiedzieć. W klasie ósmej podstawówki przez wiele godzin będziesz się uczyła o sile Lorentza, ale teraz w telegraficznym skrócie. Przede wszystkim, gdy pytasz o siły elektromagnetyczne, no to zwróć uwagę, że tam jest człon elektro i magnetyczne. Więc elektro dotyczy zjawisk elektrycznych, czyli związanych z ładunkami.
Czyli to, że mamy plusy i mamy minusy. No, umówiliśmy się, że elektronom przypisujemy minusa, a protonom, czyli składnikom jądra atomowego, plusa. I teraz plus z minusem się przyciąga, natomiast plus z plusem się odpycha i minus z minusem się odpycha. I to są takie siły elektryczne. Można też wygooglać, że są siły Coulomba.
Dobrze, czyli to elektro. A co z magnetyczną? Jeśli macie pod ręką, to sięgnijcie po magnesy i słuchajcie dalej.
Mamy też siły magnetyczne, czyli to, że bierzemy magnesik i go przyczepiamy do lodówki, czy bierzemy magnes i on przyciąga żelazne gwoździe, albo bierzemy dwa magnesy i one przy jednym ustawieniu się będą przyciągać, a przy drugim odpychać. Jeśli ustawimy je biegunem i tu się umówiliśmy na nazwy, że mamy biegun N i S, czyli biegun północny i południowy, no to jeśli są takie same, czyli północny z północnym, południowy z południowym, będą się odpychać, natomiast jeśli są przeciwne, czyli północny z południowym, one będą się przyciągać. I przez wiele, set lat, <laughs> jeśli nie tysięcy, uważano, że to są zupełnie oderwane od siebie zjawiska. Tu są elektryczne, tam są magnetyczne. Natomiast w 1820 roku wydarzyło się przez przypadek coś, co pokazało, że hej, nie, wcale tak nie jest.
Zosiu, uwaga, okazuje się, że pytasz o jedno z najważniejszych odkryć w historii nauki.
Pan Oersted, Hans Christian Oersted, taki Duńczyk, podczas wykładu robił demonstrację i puszczał prąd przez drut, pokazywał coś studentom i zauważył, że igła kompasu, która była niedaleko, się obkręciła. No i to był moment, w którym zrozumiano, że aha, czyli zjawiska elektryczne i zjawiska magnetyczne, one są ze sobą jakoś powiązane. No i się okazało, że tak, faktycznie są fundamentalnie ze sobą związane. Dzisiaj je wspólnie nazywamy zjawiskami elektromagnetycznymi. Ale to, co właśnie 50 lat później mniej więcej zrobił Henryk Lorentz,
Czyli ten, z którym poznacie się lepiej w 8 klasie.
to opisał, i teraz uwaga, jaka siła działa na ładunek, który porusza się w polu magnetycznym. I to jest właśnie ta siła Lorentza, siła elektromagnetyczna. Ona stwierdza tyle, że jeśli ładunek jest w polu elektrycznym, to on się rozpędza w kierunku tego pola, natomiast jeśli jest w polu magnetycznym, to on zaczyna zakręcać, to znaczy siła, która działa, jest prostopadła do kierunku jego ruchu. Ale dlaczego tak właściwie w ogóle tak się dzieje? Żeby połączyć to, trzeba uświadomić sobie taki fakt znowu, który znamy z eksperymentów, że ładunek w ruchu jest źródłem pola magnetycznego. Jeśli ładunek się porusza, ładunek elektryczny się porusza, to on wytwarza wokół siebie pole magnetyczne. Więc jeśli w ten sposób o tym pomyślimy, no to jasne, jeśli jest ładunek w ruchu, wytwarza pole magnetyczne, czyli możemy go sobie wyobrazić teraz, że wokół niego jest taki magnesik, no to on w polu magnetycznym, no mamy oddziaływanie magnesu z magnesem i będzie no właśnie przyciąganie albo odpychanie w którąś stronę. Ale jak on zmieni kierunek, to tak jakby się przekręcił ten magnesik.
I tak dalej, i tak dalej.
I na koniec propozycja eksperymentu.
A szczególnym przykładem ładunku w ruchu jest prąd elektryczny, bo prąd elektryczny to znaczy, że na przykład w przewodniku z prądem w miedzianym drucie poruszają się elektrony. No więc właśnie jeśli przystawimy magnes do przewodnika z prądem, no to ten drucik się odchyli troszeczkę. Można właśnie korzystając w domu z baterii, drucika i magnesu zrobić sobie taką małą huśtawkę elektromagnetyczną <laughs> i zobaczyć, że faktycznie jeśli zmienimy kierunek przepływu prądu lub obrócimy magnes o 180 stopni, to huśtawka będzie wychylała się w drugą stronę. Powodzenia z eksperymentowaniem, koniecznie daj znać, jak wyszło.
Właśnie, Zosiu, koniecznie daj znać, jak poszło. Bardzo Ci dziękuję za pytanie. W ogóle wszystkie szanowne młode umysły, dajcie znać, jak Wam poszło z proponowanym eksperymentem w tym odcinku, czy może z eksperymentami z odcinka pierwszego LAMU 2022. Wyślijcie zdjęcia, jak przeprowadzacie eksperymenty, albo może po prostu jak słuchacie LAMU. Mówię serio, bardzo, bardzo chciałabym Was poznać. Kontakt @radionaukowe.pl. Oczywiście żadnych zdjęć nie będę publikować bez Waszej i opiekunów zgody. Dziękuję za uwagę. Pytania, odpowiedzi. Kolejny odcinek już w trzeci poniedziałek lipca, a w nim między innymi...
Dlaczego jak myję ręce mydłem, robią się bańki?
Dlaczego w czasie upału na drodze z daleka widać kałuże, a jak już się tam dojedzie, to ich nie ma?
Oj, będzie się działo. Do usłyszenia.
To była LAMU, Letnia Akademia Młodych Umysłów Radia Naukowego. Więcej odcinków dla młodych i starszych umysłów znajdziecie na radionaukowe.pl. Do usłyszenia.